Pokażę teraz, jak w prosty sposób wspomóc seniora w przygotowaniu posiłku. Taką najprostszą rzeczą będzie zrobienie samodzielnie kanapki, obranie owoca lub warzywa, a następnie zalanie herbaty bądź kawy. Teraz tak, panie sobie wybiorą, najpierw wezmą sobie kanapkę. Pani Aniu, Pani Marysiu, wybierzcie sobie jedną kromkę chleba. Nóż odpowiedni do smarowania masłem.
Te długo.
Pani Ania wybiera taką, a Pani Marysia? Który by nóż chciała wybrać do smarowania kanapki masłem?
Co to? No, które, co bym chciała?
No to musi być większy,
Nóż.
No chyba, ja nie wiem.
większy może troszeczkę z tych, bo to no bo to jest tak.
Spróbujemy tym, Pani Mario, dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, no i teraz nabierzemy masła.
Ja sobie też wezmę, spróbuję.
Tak. Jeśli ta czynność by uczestnikowi nie wychodziła, coś by było nie tak, to można zawsze ją zmodyfikować, zmienić nóż, zmienić ułożenie deski, zmienić ułożenie kanapki na desce, tak żeby seniorowi było wygodnie smarować.
Nie wiem, czy jest to za mało tego.
Nie tak grubo, tylko jednakową grubą, żeby dać na... No.
Myślę, że tak wystarczy, Pani Mario.
Tak?
Tak.
Wystarczy? Dobrze.
Okej.
To sobie jeszcze.
Przełożymy sobie kanapkę teraz tutaj na talerzyk.
To, tak?
Tak. Przełożymy kanapkę, Pani Aniu, na talerzyk. Poczekaj, jeszcze nie używamy.
Aha, to nie macie jeszcze.
Przełóż kanapkę na talerzyk.
Aha, to na to talerz.
Super. I teraz pokroimy pomidora, dobra?
Dobrze.
Jaki nóż weźmiemy do krojenia pomidora?
Ostry. Ostry, tak.
Ostry.
Ten jest ostrzejszy, czy tych mniejszy, czy te?
Którym Pani będzie wygodniej, Pani Aniu, jak Pani myśli? Spróbujemy najpierw tym dużym, dobra?
No dobrze, właśnie.
Pani Mario, ten zabiorę.
No myślę.
O, bardzo dobry jest, tak, od razu
Tak, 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 tak.
I którym nożem spróbujemy?
to.
No ja nie wiem.
Dobra, to spróbuję Pani Maria na razie tym.
Na pewno dobrze. Od połowy?
Pokroić tak na plasterki.
Tak?
Nie, troszkę mniej tutaj.
Aha, od razu to.
Tak.
I następne.
Tak, tutaj zwracamy też uwagę na bezpieczeństwo uczestnika. Noże nie mogą być bardzo ostre, ale też nie mogą być zbyt tępe. Staramy się to dobrać tak odpowiednio, żeby uczestnik się nie zranił.
O, to mi się już znowu zrobiło taki
To nic, to odłożymy sobie tutaj na bok.
tutaj. Tu jest znowu ta grubsza, ale to już trzeba tak zrobić. To.
O kurczę.
Kurcze pieczone.
Jest tak, tak jest dobrze.
Tutaj troszeczkę, o tak, tak, tylko to.
Nie trzeba obracać, Pani Mario. Aha, okej. Okej.
<laughs> Nie wiem teraz, czy mi się to uda.
Uda się, Pani Mario.
Uda się albo się nie uda, jak to było <laughs> powiedziane.
Na pewno się uda.
Ja nie jestem taka sprawna.
Dobrze Pani idzie, Pani Mario. Może spróbujemy. Tak. Ok. I w ten sposób kroimy, tak jak wcześniej Pani
No, a
Tak jak teraz?
robiła. Tak. Mhm.
nie wiem, czy tego tak zrobić kończyki, tak?
Nie, zostawić tak, wystarczy.
Nie, tak właśnie. O.
Dobra.
Mhm. To jeszcze sobie inaczej spróbuję.
Dobra.
Och, znów się tu...
O, to już mam białą, znaczy
Tak. I teraz odkładamy te duże noże. To Pani Ania mi odda.
tak.
To zostawimy na razie. Pani Mario, poproszę też Pani nóż. I teraz, drogie Panie,
Masło, mleko.
tak, nałożymy sobie, przygotujemy kanapkę z tych półproduktów, które tutaj mamy.
To z tych, tak? Bo nie ma tutaj widelca. A jest widelca.
Można nabrać ręką, nie trzeba widelcem ani nożem.
Aha, dobrze.
Mhm.
To jest podwójne, czy na pół, czy tak można zrobić?
A jak będzie Pani wygodniej?
A ja wiem, no może być nawet tak, albo
No, no.
O, mhm. A Pani Mario, teraz Pani.
Aha, tutaj.
Tak, tak, żebyśmy zrobiły kanapkę odpowiednią do zjedzenia.
tak. I wtedy pomidora.
I dajemy jeszcze na to pomidora, którego pokroiłyśmy.
Tu?
Tak.
Raz. I potem na pół, czy całe?
Mhm.
Czy takie kanapeczki jakby się robiło.
Takie kanapeczki. Mhm.
Dobrze. A, tu jest.
Jakie kanapeczki, rany boskie, ja nic nie umiem.
Umiesz, Pani Marysiu, umiesz. Popatrz, jaką piękną kanapkę zrobiłaś. I Pani Ania jeszcze przecina na pół, tak?
Tak, przecinam na pół i
Żeby Ci było wygodniej zjeść.
Tak.
tutaj nawet mogę tak i tak dać. To będzie.
I tak?
Tego już nie trzeba, chyba że Pani chce.
Nie, nie, ja nie.
No to odłożyć na swoje tutaj na deseczkę. Ok. I zjadłaby Pani taką kanapkę, Pani Mario?
Czy co?
Zjadłaby Pani taką kanapkę?
Nie, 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 nie.
Nie? A jaką? Taką jak talerz, czy większą, czy mniejszą?
Tak. Nie. A Pani Ania zjadłaby taką kanapkę?
To mogłabym sobie całą tak gryźć.
Tak, mogłaby Pani.
Nawet całą.
Okej, dobra. To teraz będziemy razem z uczestniczkami obierać owoce i warzywa. Zaczniemy sobie akurat dzisiaj od bananów. Drogie Panie, jak byście obierały banana?
Ciach, tu
No, no to tak.
No to
dookoła, ale ja już na przygotowanym tym, jak już będzie chleb posmarowane i wtedy będzie tak.
tak, kanapki już mamy zrobione, teraz obierzemy sobie banana. Pani Aniu, potrzebuje Pani noża?
Albo jeszcze do tego.
Potrzebuje Pani noża teraz do...
No to potrzebuję, bo muszę uciąć tu.
Mhm. Którego wybieramy? Ten?
No takim, no może być, bo to mały jest zaraz ma.
Dobrze.
Mnie
Mhm.
O.
I próbujemy.
się to, no,
Tak. Tak. A można do tej miski, czy to jest już?
Tutaj do miseczki wspólnej będziecie Panie kroiły banana, dobra?
Dobrze.
Ja nie wiem, czy ja dobrze robię.
Dobrze, Pani Mario. Zawsze jeśli uczestnik wykonuje jakąś czynność nie do końca dobrze, to na początku staramy się, żeby samodzielnie doszedł do rozwiązania sytuacji, już Pani Mario, a później dopiero korygujemy samodzielnie.
Tutaj ten. A to?
Przełóżmy teraz łupki. Możemy wrzucić tutaj.
Aha, do tego, dobrze.
Mhm.
O.
Tutaj obierki, Pani Mario.
Aha, to.
Tak.
Tak.
I teraz kładziemy sobie banana na desce i kroimy go w paseczki. Tak, tak jak Pani Ania.
Na skosie
Mhm.
A to nie jest jakieś...
pierwsza.
To może zostać.
Może zostać?
Mhm.
Czy to tak?
I kroimy. Tak, Pani Mario.
Tak?
Tak.
To mi się już.
Ćwiczenie takich umiejętności w ośrodkach wsparcia sprawi też, że senior bądź osoba niepełnosprawna będzie czuła się bardziej potrzebna w domu. Może wykonywać takie naprawdę najprostsze czynności, właśnie jak krojenie warzyw, obieranie, przygotowanie bardzo prostej kanapki bądź jakichś elementów czy składników do ciasta.
Zepsuło mi się to.
Bardzo dobrze jest, Pani Aniu. Nie musi być idealnie, to nie do restauracji.
O, tu już mi się troszkę.
Super. I teraz, Pani Aniu, możesz wrzucić wszystko tutaj do miski.
Tak, dobrze.
I teraz będziemy obierać ziemniaki, drogie Panie.
Dobrze, dobrze.
Aha.
Dobrze?
<laughs> No.
Teraz, drogie Panie, będziemy obierać ziemniaki. Musimy zdecydować, czym Wam będzie najwygodniej. Będziemy najwyżej próbować kilku różnych sprzętów tutaj. Tak, mamy obieraczki, mamy nóż, większy, mniejszy.
Ja ten nóż sobie biorę.
Pani Ania na początek preferuje nóż.
Ja też ten.
By był mniejszy, ale nie, nie, nie ma.
To mniejszy chce Pani nóż? Tak jest dobrze.
To żeby...
Mhm.
No jest taki, że...
Taki sam ja chcę.
Dobrze. Pani Marysia też ten sam nóż. Dobra. No to próbujemy teraz, obieramy ziemniaka.
To do tego teraz, tak?
Tak, obierki mogą tutaj pójść na razie na tackę.
Do środka. Aha. Tylko że jak to będzie takie już, to żeby znowu płukać to w wodzie, żeby było.
Potem będziemy. To nic. Damy sobie z tym radę.
Dobrze. Tak patrzę się, to jest taka.
Mhm.
A, co jest?
Pani Aniu, a może spróbujesz sobie obierać obieraczką?
Wie pani co, może dobrze, tylko tu są takie o zaworkach.
A to nic, to wytniemy potem nożem.
Tak, dobrze.
Mhm.
Dobrze.
Zmodyfikujemy troszkę. O tak, i spróbować tym obierać w ten sposób.
To jest stąd, tutaj środek.
Tak. Mhm.
Obieranie to już jest zdecydowanie trudniejsza czynność, bardziej precyzyjna, bardziej dokładna, wymagająca większego skupienia u uczestnika i większej koncentracji. Uczestnicy powinni się wtedy bardziej skupić, bardziej skoncentrować na wykonywanej czynności, tak? Jeśli nie idzie obieranie tak jakby nożem albo obieraczką, to wtedy modyfikujemy, zmieniamy sprzęt tak, żeby seniorowi czy osobie niepełnosprawnej było wygodniej. Bo chodzi o to, żeby czuli się też w tym komfortowo, a nie denerwowali się tą czynnością.
Ale jeszcze wody by się przydało troszkę.
Też dodamy, Pani Aniu.
Bo jak nie w tym, to w tym, to czasem można coś.
Nie ma reguły, czy będzie wygodniej obierać nożem czy obieraczką. Każdy uczestnik, tak jak każda zdrowa osoba, preferuje własny styl obierania. Czy to będzie obieraczka, czy to będzie nóż, wszystko jedno. Chodzi o to, żeby było łatwo, sprawnie i ergonomicznie.
Można tu położyć.
Można położyć, Pani Mario.
Można następne? Te?
Oczywiście. Bardzo proszę. I fajnie, jeśli uczestnik się taką aktywnością zainteresuje. Czuje się potrzebny.
Ale i takie też trzeba to łapać, prawda? Tutaj takie.
Tak, tak wydłubać ze środka, tak jak w domu.
Mhm.
Wtedy możemy w domu osobę starszą zaangażować w jakieś wykonywanie jakichś prostych czynności. Będzie się na pewno czuła potrzebna, będzie miała takie poczucie, że jest jeszcze zdolna wykonać takie najprostsze czynności, a usprawni nam to też pracę taką na co dzień w domu. I ten taki obiad przygotowany przez uczestnika będzie zdecydowanie jej bardziej smakował i miała takie poczucie, że to ona faktycznie go wykonała, że jest częścią domu, wykonuje część obowiązków, które jest jeszcze w stanie wykonać.